Uszanowanko wszystkim. Kolejny miks za czterdzieści złotych, w którym są trzy ekstra linie i, i krzyżówka. Już był poprzedni taki, tylko że zamiast dziesięć razy kasa była żabka szczęścia. Tak więc bierzemy się za drapanie, bo jest co drapać. E, numery e, ekstra linii są takie. cztery, piętnaście, szesnaście. piętnaście jest z innej paczki niż te dwie. Zaczniemy od numeru cztery. Z tej paczki numer trzy i pięć chyba były puste, więc cztery może będzie wygrany. Na razie linii jeszcze nie ma. Bierzemy się w takim razie za drapanie. Biedronka i słoń. Jest biedronka, jest słoń. Tu brak parasola już w drugiej linii, od razu nawet w tej samej sekcji widać. Biedronka i słoń. Tu są oczy okularów brakuje. No i tyle z tych dwóch. Kolejne dwa. Dzwon kości. Dzwon i kości. Jest dzwon. Tutaj w ogóle mało w tej sekcji drapane. Jak widać dopiero druga, drugi symbol. Dzwon i kości. Jest dzwon. Tu jest dzwon. I od razu tu pod spodem. Tu brakuje już tylko leżaka. Na razie jest to pierwsza linia, gdzie chyba tylko leżaka brakuje. Kości dzwon. Tu dzwon, tu dzwon. Tu dzwon. I tu brakuje klucza. Klucza też powyżej brakuje, ale tam brakuje jeszcze tęczy. I tutaj dzwon. A, i już mamy drugą linię, gdzie brakuje leżaka, więc leżaka nie będzie. Kolejne, kolejne dwa symbole. Słońce, diament. Słońce i diament. I kolejna linia, gdzie brakuje leżaka. Tutaj aż dwa diamenty i tutaj brakuje leżaka po raz kolejny i sakwy. Sakwy też po raz kolejny. Diament, słońce. I po raz kolejny sakwy brakuje. I po raz kolejny parasola brakuje. No tutaj sakwy i parasola. Tu brakuje tęczy i leżaka. Tutaj klucza i, i, i tęczy i tutaj leżaka. Może klucz by niechby był. A, klucz by dał dwie linie, to klucza nie będzie. Będzie tęcza. Jest tęcza.
Tęcza tutaj i tęcza tu i tam jeszcze kawałek niżej, o tu. Brakuje klucza, brakuje leżaka, czyli znów symbole się powtarzają, a tutaj będzie coś, czego chyba w ogóle nie ma. Podkowa. Podkowy w ogóle nie ma. Leżak, klucz. Le, klucza nie widać, leżak nie widać. Mm, parasol, sakwa. Parasola nie widać, sakwa też nie widać, okulary, rower. Okularów nie widać, rower też nie. Sakwa widzę, że chyba się przewijają, czyli kolejna zdrapka pod rząd z tej paczki, która jest pusta. No niestety, no to może w takim razie numer sześć będzie trafiony, ale to kiedy indziej chyba drapniemy, albo już było drapane. Krzyżówka, albo nie, nie krzyżówka, dopiero dziesięć razy kasa. zero dziewięć, czterdzieści, trzydzieści, trzydzieści trzy i szesnaście. Drugi rząd. zero dwa, mamy zero trzy, piętnaście, trzynaście, trzydzieści pięć i na koniec zero jeden. Tak więc niestety pusto. A zresztą nawet drapnęły mi się tu kontrolne u góry B i G, więc raczej mała szansa była na wygraną jakąś. Numer szesnaście, to weźmiemy może piętnaście, żeby było po kolei. A, czy po kolei, ale z innej paczki. Linii tu jeszcze nie ma, więc może uda się ją dopiero ułożyć. Piłka, moneta. Jest tu piłka dwa razy. Tu jest piłka i brakuje kości. Piłka i, i moneta. No i tu jest piłka. Kolejne dwa. Motyl i gwiazda. Motyl i gwiazda. Gwiazda jest, brak czapki. Kolejny raz. Gwiazda i motyl. Brak. No tutaj nawet widać, że jest w tym samym, w tej samej sekcji. Tutaj też jest dzwon. Gwiazda, motyl. Motyl tu i tu. No dobra, jedziemy dalej. Podkowa i leżak. Podkowa tam na dole była, ale chyba bez linii jeszcze. Jeszcze chyba nie da linii.
Podkowa jest tutaj też. Brak czapki i podkowa tu i znów dzwon. Leżak też? Leżak też. No to kości brakuje. Chyba już drugi raz, że kości będzie brakować. No i podkowa i brakuje arbuza. No i znów czapka i klucz. Klucz jest... A, dałby dwie linie. Myślałem, że jest jeden tylko. Krab. Co nam daje krab? Nic nie daje, bo go nie ma. I ostatni symbol to korona. Korona jest tu. Nie daje linii. I tyle. Dzwon, czapka, klucz. Klucz na, na początek nie widać. Dzwon nie widać. Czapka też nie. Arbuz, kości. Arbuza nie widać. Kości też nie. Dzwon był sprawdzany? Nie, nie był. No ale go tu nie widać. Co tu jeszcze? Rower, o właśnie. Nie ma. No i reszta chyba była sprawdzana, więc kolejne linie puste chyba. Coś słabo idzie. Tak jest, kolejne puste. Teraz weźmy tą krzyżówkę. Tutaj zdrapałem dziesięć liter, a jeszcze nic tutaj się nie, nie wydrapało. Drapiemy kolejne, jedenasta i dwunasta litera. C D. Nadal nic tu nie ma w tej furtce. C D. Owad, doba. Więcej chyba nie ma. Demograf. Cisza. C D. A tu jeszcze abolicja. Tu jest Norwid. A brakuje R. Racja. Udo, brakuje U. Już tylko. Sad. Filiaż. I to tyle chyba. Póki co mam jedno słowo wino. Drapiemy kolejne litery. No, w końcu. E K. Ekipa. Już brakuje już tylko A. Abel. Pierzyna. Atmosfera. Mokasyny. Ale tylko K. Pies. Brakuje już tylko S. No i jeszcze nam to słowa tu nie dało kolejnego. No to wychodzi. No niestety, przechodzimy dalej do prawej strony. K. O, jest Noe.
Jest Noe, N, O, E. E K. Demograf. Nie, bo już tylko brakuje B. L, brakuje już tylko F. No i tyle chyba. No to kolejne litery. Y, U. Słowa furtka już na pewno nie będzie, więc to już nawet chyba nie ma co drapać. Bo zostało ile? Dwie litery. To już tam nawet nie będę tego drapał, jeżeli coś będzie w następnych dwóch. Nie będę drapał tego słowa furtka. Y, U. Korfu, ale tu brakuje dwóch. Syn, brakuje S. Upust, brakuje S T. Mokasyny, brakuje A S. No i kolejne, kolejnego słowa nie ma. Mało brakuje. Brakuje max, żeby było A, syn, brakuje S. S by dało dwa słowa, pies i syn. No trudno. Jedziemy tutaj. Y, U, brakuje T. Ordynacja. Azyl, brakuje A. Gdzie jeszcze? U, udo. Mamy drugie słowo. Dwa słowa z prawej strony, brakuje jeszcze tylko jednego. Chyba więcej nie ma ani Y, ani U. No to ostatnie dwie. Tutaj się kawałek drapnął, tu jest J. Z lewej strony co to da? Nie ma J w ogóle? Chyba nie ma. Z prawej strony ordynacja, ale tutaj za dużo brakuje, aby coś było. Abolicja, brakuje A B, więc tutaj nic z tego. Jazz, brakuje już tylko A. No to oby było A, albo żeby było S. Sprawdzamy. V, no to fajnie. To mi wiele da. Da tylko jedno słowo więcej, ale to nadal za mało. Tutaj słowo Vox wpadło, a tutaj nie ma V. Tak więc wychodzi na to, że przegrane. Gdzie tutaj są te kontrolne? Tak jest, jest O D.
No niestety, kolejne pustaki. No to może niech to nie będzie pustakiem. Linia jest jakaś, póki co jeszcze nie ma. No to oby to nie było pustakiem, bo wcześniej były z podobnego tutaj złożenia trzech y, ekstra linii i dwóch zdrapek za piątkę. W tym krzyżówki było nic, nic nie było w zasadzie. Zwrot był zero. Serce diament. Przydałoby się chociaż dycha, żeby wpadła. Jest tu diament, tu jest diament. No to kolejne dwa. Tęcza kwiat. Lody. Na razie pierwsza chyba linia. Tutaj rower zostaje jako ostatni symbol. I to jest chyba jedyny rower w całej zdrapce, więc może, może będzie jako jeden z tych czterech tutaj. Póki co kwiat tęcza. Tu wiatrak drugi raz, już jest, znaczy druga linia, gdzie wiatraka brakuje. Wiatrak i popcorn. Tu znów wiatrak, tu wiatrak. Balony. Balony to druga linia, gdzie brak balonów, więc oby ten rower tutaj był jednym z tych czterech. Na razie nie, na razie popcorn piłka. Popcorn. W sumie mogłaby być też, a nie podkowa, nie, bo jest w dwóch miejscach, to nie będzie. Lody też są póki co w jednym miejscu. Piłka, popcorn. Arbuz w dwóch miejscach już jest. Coś czuję, że będzie sakwa jednym z tych dwóch. Popcorn, piłka. No i tu wiatrak, to już chyba czwarta czy piąta linia. Będzie sakwa jednym z tych dwóch. I coś, czego nie ma. I gwiazda. Gwiazdy nie ma, no to sakwa zostaje. Tak jest, czyli chyba kolejny pustak. Wiatrak, podkowa, balony. Sprawdzamy. Wiatraka nie widać, podkowa też nie widać, balony też nie. Arbuz. Arbuz i rower.
Nie widać ani jednego, ani drugiego. Lody też nie. A, sakwa jeszcze tu jest, ale co z tego, skoro arbuza nie ma. Czyli kolejny pustak. Coś słabo teraz idzie. No niestety kolejne same pustaki. No duży minus, duży, duży. Czasem się uda jakieś dziesięć złotych na plus wyjść albo coś, a potem jak dowali minusem, no to szkoda gadać. No trudno, może następnym razem będzie, będzie trochę lepiej. Zapraszam do subskrybowania kanału i widzimy się w kolejnym drapaniu. Trzymajcie się, cześć.